No, witam w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Revelation. Dzisiaj zaczynamy od misji dla mistrza asasynów, a później sobie pójdziemy do Sofii, w dalsze wspomnienia jej, no bo już tej głównej misji mi się nie pojawiła, więc pewnie będzie później. Także bijamy sobie od razu tutaj i robimy sobie kolejnego asasynka. Kolejnego asasynka sobie robimy. Mamy dwóch w ogóle do zrobienia, ale chyba zrobimy sobie jednego. A na następnym odcinku sobie zrobimy drugiego. Przeprowadź dochodzenie i zbadaj źródło narastających wpływów templariuszy w tej dzielnicy. W trakcie infiltracji nie wdawaj się w otwarty konflikt. <coughs> Okej.
Buongiorno. How have you taken to your new post?
I do my best, Ezio, but it is no easy task to oversee a district in constant peril.
Peril, what has happened?
Despite our presence, the influence of Templar money is strong. Most of the merchants here are still taking bribes.
Dannazione.
Czekaj.
We should talk to the people and get a feeling for their mood. Vieni.
No to nie był ten skarb.
Most of the merchants who have sold their allegiance are Greek, and I am not ashamed to say that I understand why.
Then you are a better citizen than most, Effendim. We cannot expect men to find any comfort in having been conquered. But just as they have a right to demand dignity from the Ottomans, the Byzantines have an obligation to keep the innocent safe from harm. This requires a careful balancing act, and we should not be surprised if we stumble from time to time.
Nie wiem, czemu mnie zaatakowali. <coughs> Miałem się nie wdawać w otwarty konflikt, tylko mam nadzieję, że to jeszcze nie teraz. Czemu oni mnie tak poszukują wszyscy? No patrz. Weźcie ich zabijcie, ja jestem strasznie poszukiwany tutaj. Co mnie trochę boli. Chodźcie ze mną może, co? Przeszukaj targowisko. Co nie tego mam szukać?
Absolutely beyond my comprehension.
Ja mam tam podejść do niego. Zanim przeszukać targowisko, a... Czekaj, skupię sobie od razu tutaj... Kupię sobie od razu bank. Bo czemu nie?
Dobra, okej. Bank kupiony. Pieniądze dopiero wybierałem, ale strasznie i tak mało mam ich.
May the Father of Understanding guide and keep you.
This is an impressive take for a single day.
What business is it of yours how quickly I make my money? I take care of my neighbors, and they take care of me.
Oho, ho. Gościu. Znajdź na tego miejscu dowody wpływu templariuszy. No dobra. Ej, kurde, popchnął, no. Co jest zlokalizowany? Jeszcze jeden. To tam pewnie będzie to.
Bless you, brother. May God shine his radiance upon you.
A large sum for him as well.
Rozmawiaj z pierwszym kupcem. Gdzie są moje kurtyzany?
Salute, amico. Forgive me for asking, but the insignia on this chest, what does it mean?
That? It is the seal of Theodoros Komnenos.
And he is your benefactor.
Benefactor? Oh, he is my friend, my countryman, and one of the wealthiest men in this district despite our new masters.
Of course. Grazie.
Grazie.
What do you think? Shall we pay Theodoros a visit?
I do not want to start a fight we cannot justify, Ezio.
Nor do I. And if we can find a way to avoid bloodshed, we will. But if the Templars are behind this, that will give us few options.
Czemu ja mam tam w ogóle oznaczonego jakiegoś typa? Nie wiem, o co tam chodzi z tym celem.
Yes, we're with you.
Chodźcie ze mną znowu. Bo ja nie mogę się wdawać w konflikt. <clears throat> Ale widzę, że... Oho! Nie może kolega wskoczyć. One tutaj nie pójdą już. Kurde, najmuję je. Pieniędzy zużywam. Gdzie ty będziesz biegł, gościu? Aha, nie mogłeś tędy przelecieć? No świetnie. Idziesz. Aha. No ja się niestety nie mogę wdawać w konflikt.
<coughs> Ale topornie to idzie. Nie no, Ezio. Miałeś skoczyć. Przecież jestem anonimowy. O co tu... Kogo strzela do niego? What the fuck? Aha, ten.
This way.
Ktoś jego ganiał ktoś. Dostań się na teren posesji bogacza. Okej. Tu mamy chyba kolejnego gościa właśnie. No nie widzisz mnie. Możecie go zabić tam? Halo? Moi asasyni.
Total disrespect for propriety.
Nie mogę go w ogóle oznaczyć. Co jest? Czemu ja go nie mogę oznaczyć? Co tu się odpierdziela? Dobra, tak musiałem to załatwić. W ogóle co tu się kurde jakoś dziwnie gra w to, ja nie wiem.
What, 10,000 akche is not enough?
Patrz, ja nie mogę iść stąd.
Did he actually say that? Is he mad? Does he think I piss money? Ah, far be it for me to question how these Templars work. But I have been hemorrhaging money ever since I came into their company.
Jak ja mam go ściągnąć?
Find me a quill, quickly. I believe I will write these men a sternly worded missive, packed with subtle barbs and tawdry insinuations. If that does not get your attention, I don't know what will.
Eskorta jest atakowana, what the fuck? O co chodzi z tym asasynie, kurde? Są takie błędy tutaj, że to jest po prostu masakra, nie? Gdzie ten typ jest? Idzie. Weźcie go, zdejmijcie. Ci się tu biją.
Let's move.
Tamten jest zdjęty już? Zdjęty. Są kolejni, widzę. Oni ich załatwią. A ja widzę, że na dole są kolejni jeszcze. Dobra, ten pozałatwiał w ogóle ich wszystkich. Czemu jak gwiżdżę?
Theodoros, buongiorno.
Huh? Who are you?
You have been quite free with your money lately, and the assassins would like to know what your generosity has purchased.
Assassins? You?
Nie, tylko ja.
Both of you?
Calm, Effendi. We mean no harm.
I don't want to die. Please, spare my troubled soul. The Templars have corrupted me.
Tyle to się domyślam.
I'm a good man at heart.
Keep watch over this one. When he has regained his sanity, we will talk.
Dodatkowy cel zrealizowany, zajebiście. Zobaczą mnie? Nie, okradłem sobie normalnie. Nie wiem, co to mam za cel w ogóle tam pokazany. Nie wiem, co to jest. Dobra, ale my się zbieramy do... To jest cel. Nie wiem po co, nie wiem skąd, nie wiem jak, nie wiem na co. Okej. Dobra, my się zbieramy do wspomnienia dla Sofii, żeby ruszyć dalej fabułkę. Także ja sobie powoli tam będę szedł. Będę sobie tam szedł powoli, a my tam widzimy się na miejscu pewnie. Dobra, po drodze chciałem sobie tutaj punkt synchronizacji wziąć i sobie uwolnić to miejsce. Już chyba wiem, co to jest ten cel. Ten cel to jest chyba to, że mi atakują kryjówkę, tak mi się wydaje. Chodźcie, moje kurtyzany. Weźcie ich sobie, rozproszcie. My spróbujemy dostać się do tego kapitana templariuszy.
Is he?
Nie wiem, czy to się uda, ale
What on earth is he doing?
zobaczymy, gdzie on w ogóle jest. On tu łazi tymi ścieżkami chyba.
Got to test my theory that the years
Czy dokładnie to nie wiem, którymi, ale to muszę się dostać gdzieś wyżej jednak.
test.
Most interesting.
Tak, żeby mnie kurde te wieże nie zauważyły. Znowu do mnie będą strzelać. No właśnie.
I know I've seen him before.
Szybko. Zabijcie go. Dobra, zdążył. Nie no, oni mnie wszyscy już widzą teraz. Dobra, leżeć. Ty asasyn możesz z nim walczyć, czy będziesz uciekał? Aha, bo on z tamtym jeszcze walczy, dobra. Niech sobie walczy. A my szukamy... Zlokalizowałem kapitana. No to dwóch jest. Ajajaj.
To są ci, co pilnują tych wież. Gdzie no, skąd wy? Weźcie się tam nimi zajmijcie. Padłem. Świetnie. Nie wiem, czy oni będą uciekać. <clears throat> Przydaliby mi się asasyni, ale oni to chyba, kurde, gówienko zrobią tak naprawdę. Tu mnie wykryją, jak nic.
What would make a man? Of course, honor is involved.
No work to be found. I can't sell my sweets.
Tu jest ich sporo. To mógłbym rzucić odłamkową może, co?
Stay put. I want to talk to you. You must have a death showing your face in a Templar stronghold.
Zabiję ich? Nie zabiło ich. Gdzie uciekasz? Chodź tu. Ci widzę walczą, nie uciekają jak tamci. Dobra. Jeszcze jeden to jest. No, rzucaj to. <clears throat> Nie wiem, co się dzieje, nic nie widzę. Ale dymu, kurde. Zabiłem go czy nie? Chyba tak. Dobra, wspinamy się po tą wieżę od razu. Nie ma co czekać. Ta wieża jest tutaj. Nie tu, Ezio. No dobra, już jakoś tam wejdę po to. Dawaj, dawaj, podpalaj to. <clears throat> Będziemy mieli następną wieżę odkrytą. I zmierzamy już do Sofii po misję. <clears throat> Okej, ładnie. Dobra, tutaj są te... Jeszcze te skarby sobie zbiorę. Kryjówkę teraz kontrolują moi asasyni. Przydałoby się zrobić ten... Ale to jest strasznie daleko. Strasznie daleko to jest. <clears throat> Kolejnego asasynka sobie weźmiemy może? Fajnie, jakbym tak zjechał na nich. Czekaj, czekaj, ja sobie wezmę to. Czy da się w ogóle spaść na nich stąd? No nie, to jest misja.
Brawo, Stefan.
You there, hello, can you help me?
Także zwerbujmy sobie.
What is troubling you, amico?
There is a mad woman in this district putting curses on people with little silver coins.
Curses?
Well, not curses exactly, but old Byzantine coins. <clears throat> She is sneaking them into our pockets while our heads are turned. And I do not find it funny.
Dogoń, złap złodzieja.
Keep your leggings on. I will have a look.
Dobra, weźmiemy sobie tą misyjkę, żeby mieć kolejnego asasyna. Zlokalizuj swój cel. Najlepiej to z góry chyba. O Jezu, Ezio, co ty wyprawiasz? Właśnie tu. Pokaż, czy on tu jakieś ścieżki mają. Jak na razie to nie widzę tego celu. Chyba mamy. Albo i nie? Mamy. Ale skok. Chodź tu. Nie tu! Dobra, mam ją.
Quite a trick you have there, slipping worthless coins into men's pockets. Have you ever been caught?
Not once. Although I have on occasion taken money as well. But only to feed myself.
Czy to ona będzie asasynką?
Why do you not put that trick to better use? Fight with the assassins. Work for a just cause.
Well, it would be nice to be part of something larger than myself.
Szkoda, że to tak to wygląda w tym asasynie. Trochę to jest...
I will fight with you.
Czy on sobie werbuje kogokolwiek, nie? Złodziei wszystkich po kolei. <clears throat> No nic, no. Trochę to jest słabe. Asasyn to powinien być, kurde, taki prawdziwy asasyn, a nie jakiś...
It's a good thing it was empty. But you are a public menace.
No nie jakiś barachłos z ulicy, który jeszcze w dodatku kradnie i tak dalej. No dobra, no. Jest jak jest. Nic z tego nie zmienimy. Dobra, kierujemy się do Sofii. Kierujemy się do Sofii. Nie wiem tylko, ile to czasu zajmie. Chyba jest kawałek. O ja pierdzielę. Znowu spadłem. No ja to umiem spadać, nie? Znaczy się do kowala. Ile ja mam pieniędzy? Mało mam. To nie, to w sumie nie zajdziemy do kowala. Chciałem, że jakąś zbroję sobie nową kupić. Bo mam mało w sumie tej swojej jeszcze. No nic. Ciśniemy już tutaj z wami, sobie pobiegnę do tej misji. Chyba starczy czasu raczej. Zobaczymy, co tutaj Sofia dla nas przygotowała. Jest kolejna misja dla asasyna, ale to już sobie następnym razem wezmę, zrobię.
Moi asasyni też wracają, widzę, <clears throat> z misji, na której je wysłałem. Dobra, jesteśmy chyba na miejscu, tylko to z drugiej strony jest. Pewnie znowu będę skakał i znowu spadnę. A jak? No kurde, jak żeby inaczej. Dobra, tylko sobie zbiorę jeszcze tutaj, bo mam tutaj... Jak to się nazywa? No, ten taki. Oto. Fragment Animusa. O. Dobra, wchodzimy do misji. Zobaczymy, co tam Sofia ma przygotowane.
Salute! I am closing in on two more books, one near Topkapı and the other in the Bayezid district.
O!
Bayezid first. Topkapı will be a dead end.
Ah, sì.
What do you make of this?
Oh, Ezio, è incredibile! Early Coptic bindings, still in good shape. Amazing. This must be a 3rd century transcription of the original.
Sophia, what happened here?
Oh, that happens once or twice a year. People break in thinking they will find money.
Serio?
I do not keep much here, but this time they made off with a portrait of some value.
Oj, oj, oj.
It is a shame.
You keep working. I will find your painting.
Ezio, the thief could be anywhere by now.
If the thief came for money, but took a painting, he should be close by, eager to get rid of it.
Well, if you happen to find it within the next few hours, meet me by the aqueduct. I will be running errands.
Okej. Czyli co, idziemy szukać obrazu? Ktoś włamał się do sklepu Sofii i skradł cenne malowidło. Odzyskaj obraz, nie odciągając Sofii od pracy. Wykradnij malowidło tak, by nie postrzegł cię kupiec. Okej. Idź na bazar i odszukaj złodzieja obrazu. Kurde, muszę zrobić tamtą misję, bo mnie wkurza trochę, że ona tak widnieje cały czas. Ale to jak będę w pobliżu po prostu, to będę to robił, bo po co będę tam biegł taki kawał? Dobra, idziemy szukać sobie... Idziemy sobie szukać tego gościa, który ukradł tu, kurde, obraz.
Z bazaru. Na bazarze. On tu w ogóle będzie?
Where is it, Ladro? Confess!
A serio?
I do not need to. I will just keep hitting you until you talk.
Miałem się z nim nie bić.
I found that painting. I mean, someone gave it to me.
Get your story straight before you lie to my face.
No, padniesz?
God help me!
He has much better things to do than answer your prayers.
Ale dostał bity, kurde.
I do not care how you got the painting. Just tell me where it is.
I sold it to a merchant in the bazaar. How else will I feed myself?
Next time, find a nicer way to be a canaglia.
Hi, Leonard. Time to get out of here.
Kurde, kolejnego będę teraz szukać. Muszę się pozbyć tego poszukiwania też by się przydało.
I have a painting for sale, if you are curious. A luminous portrait.
Gdzie ten obraz jest?
You see how lifelike she looks? Her beauty shines through.
Ja mam go ukraść tak, żeby mnie nie zauważył. Czy on go trzyma przy dupie, czy co? Czekaj, pobiegnę sobie z drugiej strony. Próbujemy z drugiej strony go zajść. Może on gdzieś tutaj będzie ten obraz. Patrz, jaki kurde cham. Serio? Nie ma tutaj jakiś do wynajęcia kurtyzan czy czegoś? No bo jak mam go ukraść? Dymnym? To są kurtyzany, ej.
I do not even have two akche to rub together.
All right, agreed.
Chodźcie ze mną.
And there I was, the
On cały czas się tu patrzy w tą stronę. Ba jak luka, ty. Ale obraz widzę, dobra, okej. Możecie go odciągnąć jakoś? Naciśnij, aby nabyć malowidło. Okej, chyba mnie nie zauważył, nie? No dobra, to biegniemy. W takim razie. Czy ja mogę kupić tego kowala? Ile to kosztuje? 2400. Mogę. Okej, to kupimy sobie po drodze. Bo tu mam nienabyty. <clears throat> Niech pieniądze rosną. No niech rosną. Im więcej tych rzeczy kupię, tym szybciej będą rosły te pieniądze. To z tego, że już nie mam hajsu. Trudno się mówi. <laughs> Nie mam nawet, żeby wynająć kogokolwiek.
No dobra. Szukamy Sofii. Ale czekaj, bo powinni wrócić ci asasyni, czyli tam trochę pieniędzy powinno być z tego. Siema, Sofia.
It is a good likeness, don't you think?
I prefer the original.
Buffone. This was a gift from my father for my 28th birthday.
Ile masz lat?
I had to sit for Messer Albrecht Dürer for a full week. Can you imagine me sitting still for 7 days doing nothing?
7 dni. Kurde, pani.
I cannot.
Una tortura. So I found you another book location, and it is not far from here, actually.
Grazie.
Ezio, what is this all about? You are not a scholar, that much is clear.
Tak, dla księdza.
Do you work for the church?
Not the church, no. But I am a teacher of a kind.
Jestem mistrzem asasynów. <laughs>
I will explain one day, Sophia, when I can.
No dobra, kolejna misja zaliczona. Nie wiem, czy robić kolejną. Może ja sobie po prostu pobiegnę sprawdzić fragment mapy? To jeszcze tu mogę coś odkryć? Czekajcie. Może sobie zrobimy po prostu jeszcze jednego asasyna. Zwerbujemy. Akurat jest tutaj blisko. I na tym zakończymy odcinek. Bo to są szybkie misje, więc możemy sobie jeszcze jednego asasynka, chyba ostatniego już. Tak mi się wydaje, bo już chyba nie ma miejsca dla tych moich asasynów.
Forgive my insignificance.
Zwerbujemy go sobie na szybko i będziemy kończyć. A już w następnym odcinku sobie dalej pociągniemy Sofię. <laughs> Jakby to nie zabrzmiało.
Bleeding your last in no
Aha, tutaj jest tylko pomoc. No dobra. Pomożecie mu czy nie? Czy on będzie musiał umrzeć? No, wal go, Ezio.
time to go visit my uncle.
Czemu ja nie mam miecza żadnego? Co tu się kurde odwala? Stopora go. Aha, templariusze atakują jedną z moich kryjówek. Zajebiście. Czekaj, czekaj. Czyli to jednak jest...
Fight for an honorable cause, Arkadashim, not just your life.
If I can help others as you have helped me, I most certainly will.
Dobra, czyli mamy chyba ostatniego asasyna już. <clears throat> Ja sobie tam w kolejnym odcinku... Aha, bo to... Aha, to nie jest jednak coś, co mnie... Bo tu mnie atakują.
Mnie atakują. I to będzie ta z tymi... Z tą obroną tego. Dobra, to ja już sobie to zrobię sam. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Zostaw łapkę, zostaw komentarzyk, będzie miło. Padaj na drugą serię, jaką jest Alan. No i na streamie zapraszam także. Sima.
Is there not a special?